No, wy to macie taką prawdziwą kawę, no.
Witamy bardzo serdecznie w kolejnej części naszego dwudziestego dziewiątego Festiwalu Piosenki Turystycznej i Dziecięcej. Już niebawem dowiemy się, kto zostanie laureatem naszej imprezy muzycznej.
Z ogromną przyjemnością witamy przybyłych do nas gości.
Posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Jakuba Rutnickiego,
Wójta gminy Miedzichowo, pana Stanisława Piechotę, członka zarządu powiatu nowotomyskiego, pana Edwina Piglę,
przewodniczącego Rady Gminy Miedzichowo, pana Tadeusza Koleckiego,
sekretarza gminy Miedzichowo, panią Karolinę Łotecką, dyrektora Gminnego Zespołu Obsługi Szkół w Miedzichowie, panią Elżbietę Oses,
dyrektora Zespołu Szkół i Placówek Oświatowych w Bolewicach, panią Hannę Kaczmarek i pana Wiesława Żołędziowskiego, dyrektora Szkoły Muzycznej, przepraszam, dyrektora Szkoły Podstawowej imienia Powstańców Wielkopolskich w Miedzichowie, pana Szymona Fabiana,
prezesa Banku Spółdzielczego w Nowym Tomyślu, panią Mirosławę Kortus,
przewodniczącą Rady Rodziców przy Szkole Podstawowej w Miedzichowie, panią Patrycję Stachowiak, sołtysa wsi Miedzichowo, pana Henryka Wajmana.
sołtysa wsi Jabłonka Stara, pana Dariusza Zabawę,
A co tak sołtys sam siedzi? My nie gryziemy, no jak? Sołtys, chodź tu do nas, no co, no tak co?
Prosimy o zabranie głosu wójta gminy Miedzichowo, pana Stanisława Piechotę i posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Jakuba Rutnickiego.
Co, będziemy śpiewać, tak?
Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie na tym naszym festiwalowym święcie. Ponad dwadzieścia dziewięć razy już się spotykamy w różnych formach, także festiwal przechodził różne etapy swojego funkcjonowania, ale przetrwał. I za to chciałbym bardzo serdecznie podziękować dyrektorowi szkół, szkoły podstawowej imienia Powstańców Wielkopolskich w Miedzichowie, panu Szymonowi Fabianowi, nauczycielom, którzy bardzo zaangażowali się w przygotowanie, pracownikom szkoły, bo to też dzięki nim to jest możliwe i do wykonania, i do zrealizowania.
Bijemy brawo za to.
Brawo! Jurorom, którzy zawsze wspierają nas swoją obecnością i wiemy, jaka to jest ciężka praca, także bardzo dziękujemy. Co prawda przedwcześnie, bo zobaczymy, jaka będzie efekt tej pracy, ale dziękujemy bardzo. No i dziękuję panu posłowi Jakubowi Rutnickiemu, który od wielu lat jest patronem tego festiwalu, czyli pod jego patronatem odbywa się, jest sponsorem też nagród dla finalistów, dla uczestników, więc bardzo dziękuję za wsparcie i, i przybycie. No i cieszę się, że Państwo jesteście z nami. Mam nadzieję, że to popołudnie wczesne miło spędzicie właśnie na wesoło, muzycznie, zrelaksujemy się, bo jeszcze przed nami jest kawałek, kawałek niedzieli. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Brawo! Panie wójcie, szanowni państwo, droga młodzieży, przede wszystkim chciałem pogratulować tego, że przez dwadzieścia dziewięć lat realizujecie ten festiwal. To naprawdę jest imponujący wynik, więc naprawdę nisko się kłaniam. Mój dziadziuś świętej pamięci był organistą w kościele i zawsze, a później moja też babcia, zawsze powtarzała, że warto być tam, gdzie jest śpiew, bo po prostu dobrzy ludzie śpiewają. I myślę, że to jest absolutnie rzecz kluczowa, bo cieszymy się, gdy są te perełki, ale myślę, że kluczowe jest to, że po prostu wszyscy bawimy się piękną muzyką. I mam taką też nadzieję, jestem przekonany, że jeszcze kolejne, kolejne lata przed nami. I tak tutaj z panem wójtem rozmawiałem, bo my co, co drugie wystąpienie obiecujemy, że w końcu też tutaj wszyscy, ja z panem wójtem w końcu zaśpiewam, bo mam, że tak powiem, w swoim życiu pewien epizod muzyczny, ale już powiedzieliśmy, że na, te, na, tą, na, na tą trzydziestkę to już nie ma zmiłuj i trzeba będzie zaśpiewać z panem przewodniczącym tutaj może jakiś chór wspólnie, coś byśmy musieli, szanowni państwo, przygotować, ale No, miejmy nadzieję, że się uda. Szanowni Państwo, przede wszystkim chciałbym na dzisiejsze przepiękne popołudnie życzyć po prostu miłego, wspólnego spędzania czasu z muzyką, bo myślę, że to najprzyjemniejsze, co może nam się tutaj dzisiaj przydarzyć. Być z Państwem i tutaj móc angażować się w ten konkurs, to naprawdę dla mnie wielka frajda i dziękuję, że mogę być tego dnia z Wami. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, no troszeczkę takie faux pas popełniłem, bo nie podziękowałem, bo ten festiwal, kiedy wymyśliłem ten festiwal te dwadzieścia dziewięć lat temu, no ponad trzydzieści można by powiedzieć, bo pandemia nam to przerwała, ale ten festiwal był skierowany przede wszystkim dla dzieci, dla młodzieży. No i nie podziękowałem, bo przecież to dzięki nim tutaj jesteśmy, dzięki tym naszym no, fantastycznym głosom, dzięki, gdzie tutaj tworzą się kariery. Także dziękuję wszystkim uczestnikom, że zechcieliście tutaj do nas przyjechać, poświęcić jak gdyby ten kawałek niedzieli, tego wolnego czasu i być tutaj z nami i dając nam taką ucztę muzyczną. Dziękuję wszystkim uczestnikom, no a szczególnie laureatom. Brawo!
Sponsorami dzisiejszego festiwalu są Gmina Miedzichowo, Starostwo Powiatowe w Nowym Tomyślu, Poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej pan Jakub Rutnicki, Bank Spółdzielczy w Nowym Tomyślu, Rancho Colorado pani Anna Agaciak, pan Dieter Walentowski, państwo Agnieszka i Waldemar Brodziakowie.
Nad dzisiejszą imprezą muzyczną patronat sprawuje poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej pan Jakub Rutnicki, Starostwo Powiatowe w Nowym Tomyślu, Urząd Gminy Miedzichowo. W pierwszej części naszej imprezy mieliśmy możliwość wysłuchania solistów w trzech kategoriach wiekowych. Soliści z klas siedem osiem, soliści z klas cztery sześć oraz soliści z klas zero trzy.
Zapraszamy na scenę jury w składzie przewodniczącą panią Marię Tyszkowską oraz członków komisji, pana Arkadiusza Kołtuna, pana Mariana Ziomkowskiego. Zapraszamy również komisarza festiwalu panią Cecylię Ślusarz. Prosimy o przedstawienie werdyktu oraz wręczenie nagród. Do wręczenia nagród zapraszamy na scenę wójta gminy Miedzichowo, pana Stanisława Piechotę, posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Jakuba Rutnickiego, dyrektora Szkoły Podstawowej imienia Powstańców Wielkopolskich w Miedzichowie, pana Szymona Fabiana.
Choć ocenianie szczególnie takich artystycznych rzeczy jest bardzo trudne, to bardzo się cieszymy, że po tej pandemicznej przerwie mogliśmy wrócić jako jurorzy do, do swojej pracy i spotkać się z Państwem, spotkać się ze wszystkimi śpiewającymi uczestnikami na żywo, a już nie wirtualnie, przysyłając swoje nagrania. Także wielkie brawa dla wszystkich, którzy zechcieli dzisiaj przed nami wystąpić i pięknie zaśpiewać. W tym roku w festiwalu wzięło udział dwudziestu dziewięciu solistów, którzy wystąpili w trzech różnych kategoriach. Najliczniej dzisiaj reprezentowana była kategoria uczniów e, od klasy zero do klasy trzeciej szkoły podstawowej, co nas bardzo cieszy, że tyle, tylu uczestników, szczególnie z zerówki w tym roku wzięło udział, że już myślimy o tym, żeby poszerzyć w przyszłym roku właśnie kategorię szczególnie dla tych, dla tych dzieci. W tej najmłodszej kategorii postanowiliśmy przyznać aż pięć wyróżnień. Zaproszę teraz do siebie te dzieci, które otrzymują wyróżnienia. A jest to Emilia Majewska, zapraszam na scenę, Zuzanna Kaźmierowska, Kalina Rękoś, Alicja Hermeła i Lilianna Najdek. To są dziewczynki, które otrzymują wyróżnienia w kategorii klas zero do trzy szkoły podstawowej. Dziewczyny, uśmiechać się tu proszę ładnie do pani, która robi zdjęcia. Musicie wykorzystać te swoje minuty na scenie i się fotoreporterom zaprezentować w pełnej krasie.
Gratulujemy bardzo dziewczynom i głośne brawa, proszę Państwa, dla, dla nich, ponieważ to są dziewczyny z zerówki, to na pewno musiały pokonać niesamowitą tremę, żeby tutaj przed nami wystąpić w takich brawurowych prezentacjach. Dziękuję Wam, dziewczyny, bardzo. Możecie zejść ze sceny. A ja za momencik zdradzę dalsze elementy naszej tajemnicy. Komu przyznaliśmy nagrody za pierwsze, drugie i trzecie miejsce właśnie w tej kategorii. Zacznę od miejsca trzeciego. I w tej kategorii przyznaliśmy dwie równorzędne nagrody za miejsce trzecie, które wyśpiewała Blanka Kawa, zapraszam na scenę, i Sean Azzi.
Starczy. Wszystkim teraz, teraz musicie pomagać.
Tak, chwila dla fotoreporterów, piękne uśmiechy, słuchajcie. Dziękujemy Wam bardzo. A na scenę zaprosimy laureatkę miejsca drugiego w tej kategorii, a jest to Anna Szewczuk. Strój odpowiedni dla gwiazdy, która błyszczy na scenie dzisiaj. Swoim pięknym wykonaniem wyśpiewałaś drugą nagrodę.
Ale proszę Państwa, skoro tylu przedszkolaków dzisiaj wzięło udział w naszym festiwalu, to znak, że przez wiele lat będziemy się tu jeszcze spotykali, bo jak oni tak będą rośli razem z kolejnymi kategoriami, to będziemy śledzili ten wasz muzyczny rozwój.
Brawo!
No i teraz pewnie emocje rosną bardzo. E, przed nami laureatka miejsca pierwszego w kategorii klas zero do trzy szkoły podstawowej, a jest to Lena Włodarczyk, która otwarła sobie dzisiaj drzwi do kariery piosenką właśnie o takim tytule.
I brawo jeszcze raz!
Dziękujemy, Lena, bardzo. Proszę Państwa, zanim przedstawię laureatów z kolejnej kategorii, to już z wyprzedzeniem powiem, że oczywiście po wręczeniu nagród zaprosimy laureatów miejsc pierwszego, drugiego i trzeciego do wykonania swoich piosenek. Za chwileczkę powiemy też, w jakiej kolejności się to będzie odbywało, ale mówię to już, żeby czasami nikt nie uciekał, a do tego wykonania oczywiście pozostał. Zmieniamy kategorię na troszeczkę starszych uczniów szkoły podstawowej, uczniów z klas czwartej, piątej i szóstej. I w tej kategorii jury postanowiło przyznać dwa wyróżnienia. Otrzymują je Irena Kocoń oraz Maria Kaczmarek. Zapraszam na scenę. Dziewczyny są już dzisiaj z nami od jedenastej, także wyczekałyście teraz swoich właśnie wyróżnień, odbioru swoich nagród.
A my bijemy brawo. Brawo!
Brawo, a dziewczyny pięknie się uśmiechają po zdjęciach. W tej kategorii jurorzy nie przyznali nagrody za zajęcie miejsca trzeciego. Natomiast laureatem, właściwie laureatką miejsca drugiego została Oliwia Dziamska.
Oliwia śpiewa dzisiaj piosenkę Udało prawie się. Ja myślę, że jednak udało się zupełnie, skoro e, tą drugą nagrodę sobie wyśpiewałaś.
Brawo!
A przed nami laureatka miejsca pierwszego w kategorii klas czwartych, piątych i szóstych, a została nią Paulina Filosek. Zapraszamy, Paulinka, do nas. I znowu sprawdziło się powiedzenie, że ostatni będą pierwszymi, bo Paulina ostatnia śpiewała w swojej kategorii, ale wyśpiewała pierwsze miejsce. Dziękujemy. Paulinka, możesz zejść ze sceny. E, natomiast ja do siebie poproszę teraz laureatów tej najstarszej kategorii, tych, którzy wyśpiewali te już takie najbardziej dojrzałe muzycznie piosenki. E, laureatką miejsca trzeciego w kategorii uczniów z klas siódmych i ósmych szkoły podstawowej została Marcelina Molenda. Marcelina, to się dzieje naprawdę.
Brawo!
Miejsce drugie w tej kategorii wyśpiewała Amelia Swojak. Zdecydowaną większość wśród dzisiejszych wykonawców stanowiły dziewczyny, ale laureatem miejsca pierwszego w tej kategorii został Jeremi Szczechowiak.
Proszę Państwa, została jeszcze jedna nagroda. Taka nagroda, którą ufundował sołtys Miedzichowa. Postanowiliśmy pomóc panu sołtysowi w wyborze tej osoby, która będzie szczęśliwym posiadaczem piłki. I pomyśleliśmy, że taką osobą, w której drzemie bardzo duży potencjał muzyczny, która świetnie rokuje, ale też z tego co wiem, e, trenuje i gra w piłkę. Więc postanowiliśmy sprezentować ją razem z panem sołtysem na wakacje Seanowi. Zapraszam cię, Sean. Myślę, że na szóstkę teraz będziesz trenował.
Na jakiej pozycji grasz? Na jakiej pozycji grasz? Lewa, prawa noga? Jeden i drugą grasz? O, człowieku, no to tutaj już, o, to już, to już kadra, kadra czeka. O, panie sołtysie, za dwadzieścia lat to zobaczysz tam, za dwadzieścia, za piętnaście, jak kadra będzie, to będzie. Tak jest. O, brawo! O, o, o. Za chwilę główka będzie.
Dziękujemy, Sean, i samych celnych strzałów życzymy. Proszę Państwa, za chwileczkę zaprosimy na koncert laureatów. Ja w takiej gwoli informacyjnej, żeby nam to wszystko ładnie organizacyjnie i prężnie się udało, zaczniemy od kategorii tej najmłodszej, od laureatów miejsca trzeciego, drugiego, pierwszego, no i następnie kategoria uczniów klas cztery do sześć, laureaci tutaj drugiego i pierwszego miejsca, no i ci najstarsi, trzecie, drugie, pierwsze miejsce. W takiej kolejności zapraszam do występów. Zresztą tutaj e, pani Magda z panią Zosią na pewno pokierują zaraz całym koncertem. Dziękuję bardzo i mam nadzieję do zobaczenia za rok.
Wszystkim uczestnikom, zaproszonym gościom serdecznie dziękujemy za przybycie. Zwycięzcom i wyróżnionym serdecznie gratulujemy.
Tegoroczny festiwal możemy uznać za zamknięty. Liczymy na Waszą obecność na następnym festiwalu.
Brawo!
Dziękujemy i do zobaczenia za rok.
I zaczęło.